Prawdopodobnie trafili tutaj Państwo z powodu otrzymania listu z informacją o udziale w ankiecie Mikrozensus. Teraz zastanawiają się pewnie Państwo, co to właściwie jest i po co to wszystko. Czy muszą Państwo wziąć w niej udział i co się stanie z odpowiedziami? Jeżeli nie otrzymali Państwo listu, ale zaglądają Państwo tutaj z czystej ciekawości, pytania mogą być bardzo podobne. Zacznijmy od początku. Czym jest Mikrozensus? Mikrozensus to urzędowa ankieta dotycząca gospodarstw domowych. Od 1957 roku 1% gospodarstw domowych w Niemczech corocznie podaje informacje na temat wielkości gospodarstwa domowego, kosztów utrzymania i dochodów, opieki nad dziećmi, szkoły i studiów, kształcenia i szkoleń, zawodu i poszukiwania pracy, korzystania z internetu oraz sytuacji mieszkaniowej. Ankieta Mikrozensus jest przygotowywana, realizowana i analizowana przez urzędy statystyczne federacji oraz krajów związkowych. Pewnie myślą sobie Państwo teraz, że niektóre z tych danych są już przecież dostępne w różnych urzędach. I mają Państwo rację. Dane te nie mogą być jednak wykorzystywane. Dlatego potrzebna jest ankieta Mikrozensus. Podane w niej dane nie są także przekazywane do innych urzędów, takich jak na przykład Urząd Skarbowy. Na podstawie ankiety Mikrozensus podejmowane są ważne decyzje polityczne, które dotyczą nas wszystkich. Jak można wspierać gospodarstwa domowe z dziećmi, aby lepiej pogodzić życie rodzinne i zawodowe? Lub jak wesprzeć finansowo ludzi o mniejszych dochodach? To tylko niektóre przykłady. Dane te są interesujące również dla nauki, mediów oraz opinii publicznej, aby dowiedzieć się na przykład, jak kształtują się czynsze. Może się zdarzyć, że państwa sąsiedzi również będą uczestniczyć w ankiecie Mikrozensus. Wynika to z faktu, że do udziału w badaniach wybierane są nie poszczególne osoby, ale sąsiadujące ze sobą domy lub mieszkania. Aby wyniki były reprezentatywne dla wszystkich mieszkańców Niemiec, ankieta musi zostać skierowana do ludzi w każdej sytuacji życiowej. Dlatego wszystkie wybrane osoby są zobowiązane do udziału. Państwo również. Jeżeli na pytania odpowiadaliby wyłącznie ludzie mający więcej czasu wolnego, na przykład emeryci i renciści, a ludzie mniej dyspozycyjni, jak na przykład pracujący rodzice już nie, to ludzie mający mniej czasu nie byliby uwzględniani w wynikach ankiety, a tym samym w podejmowanych decyzjach.
Aby uwidocznić zmiany, pytania będą zadawane do 4 razy. Mogą Państwo również wybrać sposób przeprowadzania ankiety. Kwestionariusz można wypełnić z pomocą osoby przeprowadzającej ankietę lub samodzielnie online, czy też w formie papierowej. To Państwo decydują, jaki sposób jest dla Państwa najlepszy. Następnie odpowiedzi są analizowane i przeliczane w odniesieniu do całego społeczeństwa. Odpowiadają więc Państwo jako przedstawiciele wielu osób. Odpowiedzi nie można później przyporządkować do Państwa osoby, ani nie ma możliwości wyciągania wniosków na temat poszczególnych osób. Efektem ankiety są więc jedynie anonimowe, podsumowane wyniki. Teraz wiedzą już Państwo, list to dopiero początek. Jest to jednak początek ważnego zadania. Dziękujemy za czas poświęcony na jego wykonanie.